Nie żyje uwielbiany ksiądz, parafianie w żałobie. Tragiczne wieści obiegły całą Polskę. Parafia Matki Boskiej Fatimskiej w Łodzi przeżywa trudny czas. Odszedł jej pasterz, kapłan, którego życie i posługa pozostawiły w sercach parafian trwały ślad. Jego odejście, choć pełne pokoju, wstrząsnęło całą wspólnotą. Kapłan, który żył dla swojej parafii. Ksiądz Jan Czekalski był postacią, która wrosła w życie parafii Matki Boskiej Fatimskiej w Łodzi na dobre i na złe. Urodzony i wychowany w tym mieście, przeszedł całą drogę formacji kapłańskiej, kończąc dwudzieste pierwsze Liceum Ogólnokształcące i Wyższe Seminarium Duchowne. Święcenia kapłańskie przyjął w dwa tysiące pierwszym roku, a swoją posługę rozpoczął jako wikariusz w Zgierzu. Z czasem trafił do parafii, którą miał nazwać swoim domem na zawsze. W ostatnich miesiącach życia to właśnie tutaj, wśród ludzi, których znał z imienia, walczył z ciężką chorobą nowotworową. W ostatnich miesiącach z pokorą znosił trudy ciężkiej choroby, przebywając w domu, którym była jego parafia, napisano we wzruszającym komunikacie. Mimo cierpienia nie wycofał się z posługi. Do końca odprawiał msze, spowiadał i rozmawiał z wiernymi, stając się przykładem odwagi i duchowej siły. Pożegnanie pełne wdzięczności. Zaplanowane uroczystości pogrzebowe nie będą jedynie formalnym pożegnaniem, ale czasem, w którym parafianie będą mogli wyrazić wdzięczność za wszystko, co ksiądz Jan wniósł do ich życia. Rozpoczną się one w piątek, piętnastego sierpnia, w dniu wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Tego wieczoru trumna z ciałem proboszcza zostanie wprowadzona do kościoła, a następnie odbędzie się msza święta dziękczynna pod przewodnictwem kardynał Grzegorza Rysia. Po liturgii wierni zbiorą się w ogrodzie parafialnym, przy ognisku i skromnym poczęstunku, tak jak proboszcz lubił to organizować po ważnych wydarzeniach. Będzie to okazja do budowania wspólnoty między nami oraz wspominania tych momentów, w których w sposób szczególny Bóg przez niego działał w naszym życiu, podkreślono w ogłoszeniu. To spotkanie ma być świadectwem, że nawet w chwili smutku parafia pozostaje zjednoczona, tak jak życzyłby sobie tego ksiądz Jan. Prosty gest zamiast kwiatów.
Jednym z najbardziej poruszających elementów organizacji pogrzebu jest prośba rodziny i parafii, aby zamiast okazałych wieńców i kosztownych wiązanek przynieść jeden, prosty kwiat. Ten gest nie jest przypadkowy. Był bowiem pragnieniem samego księdza Jana, który zawsze podkreślał, że najpiękniejszym darem dla niego jest pomoc potrzebującym. Dzięki temu pieniądze, które mogłyby zostać wydane na kwiaty, trafią na wsparcie ubogich i rozwój działań duszpasterskich. Kolekta z obu mszy świętych, piątkowej i sobotniej, w całości zostanie przeznaczona na ten cel. To symboliczne działanie, które łączy w sobie pamięć o zmarłym proboszczu z kontynuacją jego misji. W ten sposób parafianie chcą pokazać, że spuścizna księdza Jana nie kończy się na jego odejściu, ale będzie trwać w czynach miłości i solidarności.